Mili Państwo, serdecznie witam Państwa na kolejnej edycji Narodowego Czytania w Strzałkowie.
Już szósty raz gmina Strzałkowo włączyła się w akcję Narodowe Czytanie. Tym razem jej uczestnicy czytali Moralność pani Dulskiej Gabrieli Zapolskiej. Inaczej niż ostatnio pogoda dopisała, a wydarzenie odbyło się przy zbiegu ulic Ostrowskiej, Brzezińskiego i Powstańców Wielkopolskich.
Tak się zdarzyło, że 2 lata temu uciekaliśmy przed deszczem. Schronienie dała nam jak zawsze gościnna biblioteka. W zeszłym roku Gminny Ośrodek Kultury i Sportu. W tym roku idziemy na całość, jesteśmy przekonani, że pogoda dopisze, słoneczko, nie ma wiatru, atmosfera wspaniała. Spodziewamy się wszystkiego, co najlepsze.
W inicjatywę jak co roku aktywnie włączyli się członkowie Strzałkowskiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Również oni z podziałem na role czytali utwór w sobotnie przedpołudnie.
Bardzo mi się ta inicjatywa podoba. Który raz biorę udział w tej akcji? No, bym musiał się długo zastanawiać. Już kilka razy czytałem. Jestem bywalcem biblioteki w Strzałkowie. Często wypożyczam książki, lubię czytać i dzisiaj będę czytał. Książka pobudza wyobraźnię, na pewno najbardziej z wszystkich środków przekazu. Dlatego warto czytać książki.
Akcja pod patronatem prezydenta RP ma w założeniu promować czytelnictwo. To na terenie gminy Strzałkowo ma się całkiem nieźle.
W ciągu ostatniego półtora roku, 2 lat w czasie pandemii notujemy wyraźny wzrost wypożyczeń. Oczywiście odwiedzin było mniej, gdyż biblioteka, można powiedzieć, uwolniła książki, tak? Złagodziła regulamin. Można wypożyczać tyle książek, ile ktoś sobie życzy. W związku z tym rzadziej przychodzi, nie tak często przychodzi do biblioteki. Biblioteka przez ostatnie półtora roku nie była miejscem spotkań, była miejscem wypożyczeń książek. I z radością odnotowujemy wyraźny wzrost wypożyczeń, czyli że książka jest potrzebna, książka drukowana i biblioteka.
Ponadto niedawno biblioteka uruchomiła dla swoich czytelników dostęp do platformy Legimi, umożliwiającej elektroniczne czytanie książek.